Teatrzyk Zielone Oko.
Włócznia śmierci.
Wakacje, wakacje, drogi przyjacielu. Oto, czego naprawdę obaj potrzebowaliśmy.
Szkoda, że tak późno dałeś się na nie namówić, ale liczę, że uda nam się jeszcze spędzić wspaniały miesiąc w tej zabytkowej miejscowości. Hotel wygląda na spokojny, a to najważniejsze, nie?
Masz rację, masz rację, Parker. Spokój na wakacjach jest rzeczą najistotniejszą.
Co to?
Ja otworzę. To chyba pokojówka pana.
Tak, wspaniale. To powietrze tutaj. Kto to był?
O,
Proszę, przeczytaj. Solar Pons, Hotel Glendale. Muszę się z panem skontaktować. Stop, sprawa bardzo poważna. Stop, dzisiaj o 20 w restauracji hotelowej. Stop, Septimus Grington. A, i to mają być wakacje? A w jaki sposób do licha ten jakiś Septimus Grington dowiedział się naszego adresu?
no przypuszczalnie od pani Johnson.
Przecież nie masz chyba zamiaru wracać do Londynu, kiedy tak dobrze zapowiada się nasz zasłużony odpoczynek.
Oczywiście, że nie. Jeżeli pan Grimton proponuje spotkanie w naszym hotelu, oznacza to, że mieszka lub pracuje niedaleko. Myślę, że nie pozostaje nam nic innego, jak tylko czekać do 20.
Ach, nie podoba mi się to wszystko.
Jest wspaniale, prawda, Parker? Dobra muzyka, wyborne sherry, mocna herbata.
Gdyby jeszcze nie ten Septimus Grington.
Jeżeli się nie mylę, właśnie nadchodzi. O, jest bardzo punktualny. Tak, rzeczywiście.
Pan Solar Pons?
Tak, tak.
Dziękuję, że zechciał pan się ze mną spotkać, mimo że to pańskie wakacje. Nazywam się Septimus Grimton.
O, witam. Proszę bardzo. Proszę, proszę usiąść, panie Grimton. Oto mój kolega i współpracownik, doktor Rendon Parker.
Miło mi pana poznać.
Czy mieszka pan niedaleko?
Tak, w Penderel Parva, małej wiosce, pół godziny stąd samochodem.
A w jaki sposób dowiedział się pan o naszym miejscu pobytu?
Ponieważ moja sprawa jest dosyć poważna, zdecydowałem się szukać pomocy prywatnego detektywa.
Rozumiem.
Polecił mi pana, najsłynniejszego i najzdolniejszego w całej Anglii.
O,
Zadzwoniłem do Londynu, gdzie niezwykle sympatyczna dama poinformowała mnie, że spędzacie właśnie tutaj wakacje. Uznałem to za cudowne zrządzenie losu i pozwoliłem sobie wysłać do pana telefon.
o, rozumiem, rozumiem. W takim razie proszę Proszę nas zapoznać ze szczegółami.
No więc, jak już powiedziałem, mieszkam niedaleko. W starym domu zbudowanym jeszcze przez mojego dziadka. Człowieka niezwykle bogatego, ale o bardzo ekscentrycznej naturze. I kilkanaście lat temu osiadłem w Federal Parva na stałe, dziedzicząc po ojcu ten stary dom. Otóż 8 miesięcy temu zaczęły się w nim dziać rzeczy tajemnicze. Mieszkamy we trójkę, ja, mój sekretarz Joseph Granger i zarządzający majątkiem kapitan Maverick. I dla wszystkich nas owe zjawiska były zupełnym zaskoczeniem. Dziwne odgłosy w nocy, skrzypienia schodów, kroki, trzaskające drzwi. Oprócz tego zaczęły się włamania. 3 miesiące temu obudził mnie w nocy hałas. Staliśmy obaj z Grangerem, ale nie udało nam się nikogo przyłapać. W moim gabinecie odkryliśmy jedynie kilkanaście zrzuconych z półek książek.
Przepraszam, czy mogły one same spaść?
Nie, to jest niemożliwe. Półki mają specjalne zabezpieczenie.
Co to były za książki?
O właśnie. Nic ważnego, stare księgi rachunkowe z czasów, kiedy żył mój dziadek.
A, rozumiem, rozumiem. Proszę dalej.
Następnym razem dostrzegłem, że w gabinecie pali się światło. Pobiegłem tam, ale nie było już nikogo. I tym razem zawiadomiłem policję.
Czy coś zginęło?
Tak, ale to rzeczy dosyć dziwne. Brązowa popielniczka, parę świeczników, porcelanowa waza. Żaden z tych przedmiotów nie przedstawia większej wartości. 3 tygodnie temu ktoś ponownie się włamał. Tym razem złodzieja spłoszył mój sekretarz. I znowu zniknęły rzeczy niezbyt cenne. Kilka książek leżało na ziemi. A przecież w pokoju obok znajdowały się naprawdę wartościowe książki. Zupełnie unikalne egzemplarze, warte fortuny.
Ciekawe.
Wszystko to jednak okazało się nieistotne wobec tego, co zdarzyło się kilka dni temu.
Czy była to kolejna akcja złodzieja amatora?
Niestety nie. Pozwolicie panowie na mały wstęp? Tak. Otóż kiedy umarła moja babka, dziadek wybudował jej grobowiec w ogrodzie. Pochował ją w marmurowym sarkofagu, a w testamencie zażyczył sobie, aby jego ciało spoczęło obok, w drugim sarkofagu. Obok grobowca biegnie ścieżka, którą codziennie o 6 rano przechodzi ogrodnik. Przedwczoraj na ścieżce znalazł on krwawe ślady. Kilka metrów dalej w krzakach odkrył umierającego człowieka. Mężczyzna obficie krwawił z ran na piersiach, ale jeszcze żył. Zawiadomiliśmy policję i doktora, ale ranny zmarł w przeciągu pół godziny.
Czy zdążył coś powiedzieć?
Tak. Hoskins, ogrodnik, twierdzi, że powtórzył on kilkakrotnie coś, co brzmiało jak włócznia śmierci.
Włócznia śmierci. A czy znaleziono narzędzie zbrodni?
Nie. Krwawe ślady prowadziły do grobowca, który był otwarty, a klucz znajdował się w zamku. W samym grobowcu krew była wszędzie, a szczególnie na marmurowym sarkofagu babki. Tu się ślad skończył.
Albo zaczynał.
Czy policja rozpoznała zmarłego?
Tak, był nim niejaki Abel Stokoe z Łodzi, awanturnik. 3 miesiące temu wypuszczono go z więzienia w Bristolu. Z tego, co mówi prowadzący sprawę inspektor Morgan, wynika, że Stokoe został skazany za serię włamań i napadów.
Rozumiem. Czy to wszystkie szczegóły tej sprawy?
Tak. Tak, to już wszystko. Czy pan się podejmie?
Zafascynowała mnie na tyle, no, że podejmę się jej z dużą przyjemnością. Jeśli pan pozwoli, chcielibyśmy obaj z Parkerem rzucić się okiem na grobowiec i dom. Zbliża się dopiero 9:00. Myślę więc, że moglibyśmy to zrobić jeszcze dziś.
Ależ mój samochód jest do panu dyspozycji.
Tak jak myślałem. Buty policjantów zniszczyły wszystkie pozostałe ślady, jeśli oczywiście istniały.
Jakie ślady, panie Pons?
Myślę o odciskach stóp drugiej osoby. Zdaje się jednak, że nikogo innego z wyjątkiem Stokoe tu nie było. Przejdźmy może teraz do grobowca. Tak. Jak często otwiera się te drzwi?
O, raz, dwa razy do roku. Moi rodzice nie byli tak ekscentryczni jak dziadek i oboje woleli być pochowani na cmentarzu w Devonshire.
Rozumiem. Pytam o to, ponieważ widzę, że zawiasy drzwi zostały niedawno naoliwione.
O, rzeczywiście. Dziwne. Spytam o to służbę.
Zdaje się, że Stokoe został raniony właśnie tutaj, w grobowcu.
Masz rację. Wiedziałem, że jako lekarzowi nie ujdzie to twojej uwadze. Jak wiadomo, obfite krwawienie nie następuje od razu. Powoduje dopiero wysiłek fizyczny.
Tak.
A więc Stokoe otrzymał cios. Przyłożył rękę do piersi, chcąc w pierwszym odruchu zatamować krew, a potem oparł dłoń o marmurowy sarkofag. Tak więc chwilę odpoczywał lub próbował zebrać siły. Wreszcie wybiegł z grobowca i upadł kilka metrów dalej. Jedna rzecz mnie tylko dziwi. Dlaczego nie ma śladu drugiej osoby? Dlaczego morderca nie uderzył po raz drugi, aby skończyć ze swoją ofiarą?
To rzeczywiście <clears throat> dziwne.
Czy to grób pańskiego dziadka?
Tak. Dziadek w testamencie zdecydował, aby pochować go w drugim sarkofagu. Nie chciał bowiem zakłócać spokoju swojej żony. Prosił poza tym, aby jego grób został umieszczony w nogach grobu babki.
Rozumiem. Czarująca symbolika ery wiktoriańskiej. Tak, tak. Nic tu więcej nie zobaczymy. Proponuję przejść do domu, panie Grimpen.
No świetna myśl. Zamknę tylko drzwi.
Ile jest kluczy do grobowca?
Trzy. Dwa w moim gabinecie, a trzeci w biurze rządcy. Proszę tędy. Proszę się rozgościć, panowie. Kieliszek sherry?
O, chętnie. Pan mnie wzywał.
I tak, mój sekretarz, pan Justin Cruncher, panowie dr Lyndon Parker i Stoyan Pons.
Miło mi panów poznać. Jestem gorącym zwolennikiem pańskich metod, panie Pons.
Oby pan nim pozostał, kiedy stąd wyjdę. Zdaje się, że brał pan czynny udział w całej sprawie.
Ja? Nie wiem, co pan Grympton panu opowiedział. Jednej nocy wypłoszyłem kogoś z gabinetu, nic poza tym nie wiem. Jeżeli chce pan przejrzeć moje notatki i księgi domu, chętnie panu udostępnię.
Wspaniale, wspaniale. Myślę jednak, że zostawimy to do jutra. Czy znał pan może zamordowanego Stołku?
Nigdy o nim wcześniej nie słyszałem. Zdaje się natomiast, że inspektor Morgan ma jakąś teorię łączącą Stokoł z grupami cyganów, którzy mieszkają w pobliżu.
Cyganie?
Tak, tak. Kilku świadków widziało Stokoł w obozie cyganów niedaleko wsi. Wczoraj wieczorem cała grupa zniknęła i do tej pory jeszcze jej nie odnaleziono. Inspektor Morgan twierdzi, że Stokoł chciał wejść do grobowca, aby ukraść brązowe drzwi i marmurowy sarkofag.
To ciekawe, a co sądzi pan o ostatnich słowach zmarłego?
Włócznia śmierci.
Otóż to.
No, inspektor twierdzi, że chodziło o duży nóż. Tak. Wiadomo, że cyganie lubią się tym narzędziem posługiwać.
Czy ofiara w takim wypadku nie powiedziałaby raczej nóż śmierci?
Ten człowiek umierał. Trudno wymagać, aby dobierał słowa. Zresztą to wszystko są tylko przypuszczenia inspektora. Proponuję, aby porozmawiał pan z nim osobiście.
O, chyba ma pan rację. No cóż, robi się późno. Jeśli pan pozwoli, panie Grympton, udamy się do hotelu.
Tak, oczywiście mój kierowca i samochód jest do panów dyspozycji.
Wspaniale, będziemy tutaj jutro rano. Dobranoc.
Dobranoc.
Tak, tak.
Złapali go. Nazywa się Mordechaj Smith.
Spokojnie, spokojnie, Parker. Kto kogo złapał?
Policja. Spotkałem przy grobowcu inspektora Morgana, przeprowadzającego właśnie wizję lokalną. Wczoraj wieczorem policja przyłapała jednego z cyganów, wrzucającego do rzeki nóż.
Już rozpoczęto poszukiwania.
A co tam Smith mówi na temat noża?
A, trudno mu oczywiście zaprzeczać, że wrzucił go do wody, ale twierdzi, że nie ma nic wspólnego ze Stoką. 3 tygodnie temu w obozie umarł jeden ze starców.
Tak.
Starym cygańskim zwyczajem spalili jego wóz wędrowny i wszystkie rzeczy, ale Smith zapomniał, że stary przed śmiercią pożyczył mu nóż.
Tak. Tak.
Nie zdążył go oddać i teraz pomyślał, że może mu przyjść nieszczęście. Zdecydował się więc wrzucić nóż do rzeki.
A czy Smith zna Stołką?
Znał i nawet kilkakrotnie przenocował go w swoim wozie. Twierdzi jednak, że później posprzeczali się i Stokoł zniknął. Według policji obaj planowali kradzież marmurowego sarkofagu i drzwi do grobowca, ale w nocy pokłócili się i Smith zasztyletował swego kompana.
No cóż, jeśli ta trochę naciągana teoria okaże się prawdą, no to nie mamy tu co dalej robić.
Wydaje mi się bardzo prawdopodobna. No właśnie, drogi Pons, wakacje czekają. Proszę.
To są właśnie panowie, o których ci opowiadałem. Panowie, pozwólcie przedstawić mego brata, Norberta.
Miło mi poznać tak znakomitych i słynnych specjalistów od spraw kryminalnych.
Ach, jest pan zbyt łaskawy. Czy był pan obecny podczas wszystkich włamań?
W zasadzie mieszkam w Bristolu, ale często przyjeżdżam tu na weekendy. Właściwie to byłem tylko raz, jak Granger przestraszył tego włamywacza. Odbyło się to tak szybko, że kiedy zszedłem, było już po wszystkim.
Granger powinien się chyba nadejść. Zdaje się, że dzisiaj znowu źle się czuje.
A co mu dolega?
A, kłopoty żołądkowe. Na szczęście Norbert jest specjalistą od różnych ziół i przyrządza znakomite napary, które pomagają Grangerowi.
O, mój brat przesadza, ale rzeczywiście zajmuje się ziołolecznictwem.
No.
Traktuję to raczej jako hobby niż zawód.
A oto nasz chory, panowie, liczę, że zostaniecie na lunch, prawda?
No właśnie. No z wielką przyjemnością.
W takim razie nie przeszkadzamy. Granger, zajmij się panami.
Słyszałem, że cierpi pan na dolegliwości żołądkowe.
To nic takiego. Zaczęło się kilka miesięcy temu. Myślałem, że się czymś zatrułem. Wie pan, wymioty, gorączka, ale teraz obawiam się, że to chyba coś poważniejszego jednak. Nie jest to ciekawy temat.
Ale napary pana Norberta pomagają panu.
Prawdę mówiąc, to sądzę, że pan Brinton Junior dosypuje coś do tych naparów, bo mają one skutek natychmiastowy. Działają rzeczywiście bardzo kojąco.
Ach tak, dobrze, że nam pan o tym powiedział. A gdzie są zazwyczaj trzymane klucze od grobowca?
W biurku. Zaraz otworzę.
O, proszę bardzo. Tu jest jeden. A drugi ma w tej chwili pan Grinton.
W takim razie trzeba spytać rządcę.
Słucham?
Nie, nic takiego. Czy to są księgi rachunkowe?
Tak, prowadzone są bardzo skrupulatnie. O, wydatki na utrzymanie domu, na utrzymanie farmy, a tu zyski.
Tak.
O, w tej księdze na przykład zanotowane jest nawet, jak wiele kosztował dziadka pana Grintona ten okazały grobowiec w parku. Sumy zupełnie nieporównywalne z dzisiejszymi.
Chwileczkę, chwileczkę. Zdaje się, że tu brakuje jednej strony.
Gdzie? A rzeczywiście,
Prawda?
jak to się mogło stać? No, muszę przyznać, że nie zaglądam zbyt często do tych staroci. Przypuszczam jednak, że ta kartka została wyrwana jeszcze w dawnych czasach.
Nie sądzę. Gdyby ktoś ją wyrwał kilkanaście lat temu, brzegi rozerwanego papieru już by pożółkły, a te wciąż są białe.
Ma pan rację. W takim razie nie wiem. Nie wiem, jak to się stało.
No jak pan myśli, czego dotyczył brakujący fragment?
Nic ważnego. Przypuszczam, że chodziło o wydatki dotyczące budowy grobowca, koszta materiałów, czasu pracy robotników i tym podobne.
Tak, rozumiem. Myślę, że w tym gabinecie nie dowiemy się już niczego więcej. Dziękuję, panie Granger. Spotkamy się na lunchu, a my, Parker, chodźmy porozmawiać z rządcą.
Dziękuję. Wydaje mi się, że kapitan Mainwaring nie jest dżentelmenem. Wystarczy jednak, że powiadomimy pana Gringtona o jego zachowaniu i będzie musiał nam pokazać ten klucz.
Jeżeli go ciągle ma. Zauważyłeś chyba, że zdenerwował się dopiero wtedy, kiedy wyraźnie zażądaliśmy pokazania klucza.
Tak, o, tak.
Nie, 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 lepiej będzie nie informować nikogo o postępach w naszych dochodzeniach.
Na razie nie żadnych postępów.
A wprost przeciwnie, drogi przyjacielu.
Wielkie nieba. Chyba nie chcesz powiedzieć. Już wiem. Stokoł został zamordowany przez Hoskinsa ogrodnika, który uderzył swoją ofiarę kilofem, a w całej sprawie maczał palce kapitan Mainwaring. A, to jasne jak słońce.
Och, Parker, Parker, czyżby moje wszystkie nauki poszły na marne?
<laughs> Lunch był wyborny, panie Grinton. Ma pan świetnego kucharza.
Dziękuję bardzo. Będę musiał to powtórzyć. Ja nie miałem apetytu. Zbyt dużo zmartwień. Tak o kłopoty w prowadzeniu majątku, choroba Grangera i teraz te pogłoski wśród służby.
Jakie pogłoski?
Chodzi o starą legendę dotyczącą naszej rodziny. Mój dziadek był bardzo bogatym człowiekiem. Wtedy ten majątek był zresztą kilkakrotnie większy. A oprócz tego dziadek był właścicielem kilku sklepów w okolicy. Tak. Po śmierci babki dziadek zupełnie zdziwaczał, spieniężył część dóbr, a zgromadzoną w ten sposób fortunę w złocie, srebrze i drogocennych kamieniach postanowił dobrze ukryć. No tak przynajmniej mówią ludzie, którzy ten majątek nazwali skarbem starego Grimptona. Według tej legendy dziadek ukrył ten skarb gdzieś tu w domu i w ten sposób na całej okolicy ciąży przekleństwo. Teraz niektórzy tę wyssaną z palca historię łączą ze śmiercią Stokoe. Boję się, że część służby może odejść, a to nie wpłynie na polepszenie moich interesów.
A pan wierzy w te skarby?
Wiecie panowie, ojciec poświęcił na jego odszukanie prawie całe życie, ale nigdy nic nie znalazł. A szkoda, bo może nasz majątek inaczej by wyglądał, jak więc pan widzi, no same kłopoty. Dobrze, że przynajmniej Norbert jest tutaj. Jego dobry humor zawsze podtrzymuje mnie na duchu.
Zdaje się, to bardzo sympatyczny dżentelmen i naprawdę niezły specjalista od ziół.
O,
Rozmawiam właśnie z Grangerem, który po wypiciu jego naparu wygląda znacznie lepiej niż dzisiaj rano.
rzeczywiście Norbert to uosobienie dobroci. Nie uwierzycie panowie, do ilu organizacji charytatywnych należy. Chodzi po różnych przytułkach, schroniskach, zajmuje się więźniami.
Więźniami?
Tak, tak. I często wizytuje więzienia. Próbuje przywrócić skazanych społeczeństwu.
Rozumiem. Zaraz, która to godzina? Oj, już jest bardzo późno.
O.
Przepraszam, panie Grimpton, ale musimy już wracać do hotelu. Organizuję jutro wspaniałą dwudniową wycieczkę po okolicy i musimy jeszcze dzisiaj spakować się, prawda? Parker.
Co, słucham, właśnie tak, wycieczkę. O, wycieczkę.
Panowie, może pojedziecie innym razem, przecież sprawa jest jeszcze nie wieśnią.
Ale...
Ale zapomniałem panu powiedzieć, że dziś rano inspektor Morgan aresztował niejakiego Mordechaja Smitha, cygana, oskarżając go o morderstwo Stokoe. Myślę, że sprawa już właściwie dobiega końca. Oczywiście po wycieczce zajrzymy jeszcze do pana, aby się upewnić, czy wszystko skończyło się szczęśliwie. Ale w zasadzie nie ma tu już wiele do roboty.
No, trochę mnie to dziwi, ale jeżeli inspektor rzeczywiście zbadał może, a może przynajmniej mój kierowca odwiezie panu do hotelu.
Tak.
Nie, nie, dziękujemy bardzo. Jest wspaniały wieczór, mały spacerek dobrze nam zrobi, prawda, Parker? Mój przyjaciel chciałby jeszcze tylko na chwilę zajrzeć do kuchni i podziękować kucharzowi za bardzo smaczny lunch. Czy można?
A, no tak, oczywiście. No proszę.
W takim razie do widzenia. Proszę pozdrowić pana Norberta i przeprosić, że nie mieliśmy czasu go pożegnać.
Do widzenia.
Do widzenia.
Do licha. Pomoc. Nic z tego nie rozumiem. Po co pobiegłeś do kuchni i dlaczego mamy wracać do hotelu? Przecież wycieczka jest dopiero pojutrze.
Jeśli chodzi o pierwsze pytanie, to zajrzałem do kuchni, do kilku pojemniczków z przyprawami. Znalazłem tam kilka interesujących mieszanek, które na pewno nie wpływają kojąco na żołądek. A co do pytania drugiego, rzeczywiście nie ma sensu wracać do hotelu i wcale nie zamierzamy tego czynić.
No. Jak to?
Powiedziałem tak, aby uśpić czujność tego, który dzisiejszej nocy znowu spróbuje.
Ale czego spróbuję? I kto spróbuje?
Wszystko w swoim czasie, drogi przyjacielu. Sprawa zbliża się do końca i być może dzisiejszej nocy przyniesie jej rozwiązanie. A teraz chodźmy do grobowca. Musimy znaleźć dla siebie dobrą kryjówkę grobowca, a potem przyjdzie nam trochę poczekać. Zbliża się 12. Cicho. Cicho, cicho. Słyszysz? Nadchodzi.
Wszedł. Co teraz robimy?
No pójdziemy za nim. Ale najpierw popatrzymy, w jaki sposób zejdzie do podziemia. Ach, tak. Tak, tak jak myślałem, wejście znajduje się pod marmurowym sarkofagiem babki Grimptona.
Wystarczy tylko przesunąć płytę. Zdaje się, że już wszedł do środka. Idziemy?
Tak, ale bardzo cicho.
Pos. Co to było?
Szybko!
Na dół! O mój Boże! To chyba włócznia śmierci. To straszne, ugodziło go prosto w serce. Nie żyje.
Tak. Tak. Norbert Grimpton był na tyle inteligentny, aby odkryć ze starych rachunków istnienie tego podziemnego skarbca, ale nie domyślił się, że istnieje także to śmiercionośne urządzenie.
Wystarczy stanąć na ten ruchomy fragment posadzki, a sprężyna wypchnie włócznię prosto w piersi złodzieja.
Skarb starego Grimptona. To o to chodziło. Nie rozumiem tylko jednego, Poms. Dlaczego Norbert Grimpton włamywał się do gabinetu swego brata?
Desperacja, Parker. Desperacja. Przez długie lata próbował wpaść na pomysł, gdzie mogą być ukryte kosztowności rodu Grimpton. Rozwiązania zagadki zaczął szukać w starych księgach rachunkowych. Pewnego dnia Septimus Grimpton zatrudnił Gangera jako swojego sekretarza i to Norbertowi zupełnie pokrzyżowało plany.
Dlaczego?
Do tej pory mógł przesiadywać godzinami w gabinecie, szperając wśród papierów. Z chwilą zatrudnienia sekretarza musiał szukać jakiejś motywacji dla swoich poszukiwań, które mogły wzbudzić podejrzenia.
Próbował więc włamań.
Nie od razu. Przede wszystkim spróbował odsunąć Gangera od jego normalnych obowiązków. Z racji swoich zainteresowań znał się na ziołach i sporządził kilka mikstur, którymi regulował żołądek sekretarza. Był jednocześnie na tyle sprytny, aby w oczach wszystkich uchodzić za człowieka niezwykle życzliwego i uczynnego. Sporządził na przykład napar z ziół, który działał łagodząco na żołądek ofiary. A w końcowej fazie poszukiwań zdecydował się jednak na przeglądanie ksiąg nocą, kiedy wszyscy spali. Kilkakrotnie spłoszony próbował ukryć prawdziwy cel swoich wizyt i zabrał kilka przedmiotów z gabinetu.
Ale w jaki sposób dowiedział się o istnieniu piwnicy pod grobowcem?
Kiedy dziadek Grimptonów budował grobowiec, mówił wszystkim, że chciałby zostać pochowany pod sarkofagiem swojej żony. Później jednak w testamencie zażądał, aby pochowano go obok. Już wcześniej bowiem zdecydował ukryć majątek w podziemiach i zabezpieczyć go włócznią śmierci. Rozumiesz? O istnieniu piwnicy Norbert Grimpton dowiedział się ze starych rachunków. Później znalazł wspólnika, który miał mu pomóc w ostatecznych poszukiwaniach. Kiedy Septimus Grimpton wspomniał, że brat należał do organizacji charytatywnej wizytującej więzienia, natychmiast informację tę skojarzyłem ze Stokoe. A Stokoe przesiedział w więzieniu w Bristolu kilka lat i tu spotkał go Norbert. Po wyjściu z więzienia kryminalista na polecenie Norberta przyjechał do Penderel Parva i zamieszkał u koczujących cyganów.
Wspaniale.
A wcześniej Grimpton junior ukradł kapitanowi Manneringowi klucz od grobowca i nasmarował zawiasy. Stokoe okazał się jednak człowiekiem niewdzięcznym, bo najpierw pokłócił się i prawie pobił z Mordechajem Smithem, u którego mieszkał, później pokłócił się ze swoim wspólnikiem. Sporządził duplikat klucza i zdecydował się sam Zawładnąć sprawą. Zszedł do piwnicy i otrzymał potężny cios włócznią śmierci. Resztę już znam.
Genialne. Ale w jaki sposób miałeś powiązać wszystkie fakty?
Logika. Drogi przyjacielu, logika. Chodźmy. Trzeba obudzić Septimusa Grimstona i powiadomić go o śmierci brata. Trzeba również zatelefonować do inspektora Morgana, który wciąż bezskutecznie próbuje wyciągnąć zeznania od swojego cygana. A poza tym mamy w końcu wakacje.
Wakacje.
Teatrzyk Zielone Oko przedstawił słuchowisko Basila Coopera Włócznia śmierci. Tłumaczenie adaptacji Jacka Kulczyckiego. Podajemy obsadę. Solar Pons Marek Walczewski, dr Lyndall Parker Wacław Skarski, Septimus Crimson Witold Staruch, Jocelyn Granger Jerzy Schmidt, Norbert Grimson Jerzy Matałowski.